Tak, to jest zbyt stromo, żeby tam się wspiąć niby, więc sobie nawet daruję, nie będę próbował. O, to jeszcze były jakieś żelazne skrzyneczki, no cóż. Tak, dużo do zbierania jednak. O, mnożnik razy dziesięć! Na pewno teraz mi to pokazujecie, że jest taki mnożnik i to tutaj, kurczę. No, korzystam z tego, atakuję ten, te, tego żółwia. Jeżeli mi się uda, to zbiorę jakieś hełmy jeszcze. Z tym mnożnikiem, jak się uda, nie uda się. Zabrakło, no, dosłownie sekund. Zbyt głośno chodzicie, żebym was zignorował, co? A, no póki co nie ma zbyt dużo do komentowania, po prostu idziemy naprzód, może spotkamy znowu coś nowego. O, mamy zmianę na Asterixa teraz, z jakiegoś powodu. Tutaj znowu pusto. No, prawie pusto znowu. Tak, prawie pusto. Natychmiast zrobiłem zdjęcia, jestem fotograficznym geniuszem. Ech, no cóż. Jejku, to wszystko, na, co, na sposób, co oni na nas wysyłają. Parę najzwyklejszych, najchudszych Rzymian, no, w całej grze. Byście się wysilili, panowie. O, to widzę tarczę, ale chyba mam już e, ich sześć. Ale i tak ją zbiorę, a co mi tam. Okej, trzeba znowu znaleźć jakieś źródło ognia, żeby znowu podpalić kolejną beczkę. Widzicie, zbyt dużo jest tych momentów z pochodnią. O! Zamknę, zamknie, zamknęło nas coś, to była jakaś chyba pułapka. Okej, tam widzicie, no wieje dość mocny wiatr. Tak, ten wiatr naturalnie może nam ten ogień zdmuchnąć. Jak widzicie? Za bardzo wystawałem jednak, więc no... Nie, rzeczywiście niestety mi to wypalono. Widzicie, to jest taki moment, taki po prostu moment, którego nie cierpię w tej grze mniej więcej. O, to, to, to już był ten wiatr, kurczę. Widzicie, to jest, no, to może być... Co? Dopiero teraz wypaliła? Nie, jakieś, nie wiem, sekundy wcześniej mogło to się wypalić, kiedy już ten wiatr zaczynał wiać, jejku. Widzicie, to jest całkiem wkurzający moment. O, teraz może zdążę się ukryć? Okej, jest.
Kolejne ognisko. Tu będzie jeszcze jedno? Czy nie? A, widzę, że nie. No błagam, ogień mi się wypala. Bo przestańcie z tym wiatrem! E, nie zdążę, już to wiem. No to nawet nie było w ogóle żadnego ogniska czy coś. No, no dobra, trudno, jejku. A, tu jest kolejne. Okej, trochę się bawimy w podpalanie. Kurczę, to może wiać. Może zdążę na, za pierwszym razem. No, zdążyłem. Odtąd tutaj. O, kolejny łucznik. I idę najpierw może na niego, bo naprawdę on jest, no, mimo wszystko najgroźniejszy. A w tej grze nie ma czegoś takiego jak chwilowa nietykalność po oberwaniu. Nie ma czegoś takiego, więc no... Ten łucznik może wam zabrać całą tarczę nawet, no, w ułamek z sekund. No, w ułamki sekund, prawda? Wiecie, o co chodzi. Okej. To było nic tylko kłopotliwe i zbędne. I więcej wiatru przed nami. I dopiero teraz widzę jakieś mnożniki, to razy trzy i to kilka jednocześnie, bo mi nagle hełmy znikają przed oczami. Dobra, może przejdziemy teraz, chociaż to wątpię szczerze. O, jest, jest kryjówka. O, słyszę kolejnego łucznika. Świetnie. Oczywiście, że nie świetnie. Gdzie jest ognisko? Gdzie jest ognisko? Widzę, widzę. Szybko, ognisko, ognisko. Zdążyłem. No, widzicie to kurde, jak mi ucieka w kółko? Człowieku, to nie jest zabawa w piaskownicy. Nie uciekaj tak w kółko! To, to nie jest jakiś berek, stary. I więcej wkurzającego wiatru. Eee, zdążę, powinienem zdążyć. Tak, jest. Mamy dynamit i jeszcze więcej ogniska. No i tu już jesteśmy, gdzie byliśmy wcześniej. No w końcu. Ale po coś nam jeszcze nam zostawili tą pochodnię, jeszcze ona się pali? Nie wiedzieć po co? Nam ona jeszcze? Może za chwileczkę się zobaczy, ale no, może ta chwileczka oczywiście minąć. Okej, gdzieś był most podniesiony jakiś nowy. O, to był, był on tutaj.
O, mnożniki. Ej! Mnożniki mi wpadły do wody. Całe szczęście możemy jeszcze je tam dostać. Czemu oni tam tak stoją, sterczą w wodzie? Nie wiem. Aż tak trudno do mnie, chyba nie do... Nie, nie, to znaczy tak chyba trudno, nie jest dopłynięcie do mnie, czyż nie? Hmm, to jest ciekawy widok. Jakaś taka... A czy może wam to pokażę lepiej z daleka? Może by się tak kamera zmieniła, to byłoby mi łatwiej to pokazać. Dobra, pokażę to później, gra mnie zmusza znowu tam dalej do tego wszystkiego. Okej, czwórka Rzymian i to naj, najchudszych w całej grze. Blokuje nam drogę do katapulty, ale się boimy i ale nam to się nie uda, po prostu to jest takie trudne i męczące. A oczywiście, że nie. Okej, to mamy kolejną beczkę z dynamitem. Kolejna na ścianie. I znowu, żeby się tak ta kamera zmieniła, kurczę, czy coś takiego. Chcę zmiany kamery, okej. Okej, katapulta, jak mówię, za chwilę z niej skorzystamy. Tylko jeszcze no podpalę tamtą beczkę, którą przed chwilą widzieliśmy tuż przed naszym nosem. E, tak, powinno nam starczyć czasu, żeby tam dojść. Oczywiście nie muszę e, mówić się, co się stanie, jeżeli z, z zapaloną pochodnią wpadniemy do wody. A jeżeli muszę, to nie wiem, ile macie lat. O, i patrzcie, reakcja łańcuchowa. I kolejna złota już laura tutaj w Normandii do zebrania. Która to już piąta? Tak, to już piąta na jedenaście. A jeszcze nie minęła połowa tego poziomu. Więc no cóż. Dobra, katapulta. Tylko tak e, trzeba czekać na resztę, aż się też do, dostanie niby. No, trochę ich wybiło. O, już słyszymy więcej Rzymian sześćdziesiąt do pokonania. Dobra, gdzie jesteście? Okej, widzę, że jeden z nich to kolejny żółw. Au, dostałem! O kurczę, jest tego całkiem niemało. E, a, spróbuję przejść do tego. O, Obelix tłucze żółwia. Ale dwójka zł- złotych blisko siebie, to trochę kiepsko. Tak też tarcza stracona, ale trudno. O, tu jest ich trochę. Panie się ukryli. Skubańce.
A, to nie, nie udało się wybicie. Kurczę, no... Podczas walki trudno jest komentowanie, po prostu... Nie dość, że nie wiesz jak komentować, to jeszcze no za dużo się dzieje, żebyś się cokolwiek mówił. Musi się pilnować się wiadomo, co, co gdzie się dzieje. Auć! Auć! A czy wiecie, co mnie czasami bawi w tych Rzymianach? Znaczy, bawi mnie to, że niektórzy z nich brzmią jak skrat z epoki lodowcowej. Serio. Tak samo się drą. Dosłownie. No po prostu nie wiem z czemu, ale to jest takie zabawne po prostu, że też no, aż chce się śmiać. O, jeszcze paru Rzymian było wewnątrz żółwia. Dobra, znowu więcej zbierania. O, mnożniki, świetnie. O, to był chyba jakiś mnożnik, pamiętam. O, tam jest, tam jest, tam jest, a nie wiem, czy do niego dostanę. A, trudno, daruję sobie tam ten mnożnik razy trzy. Zresztą to tylko razy trzy. Jakby był razy dziesięć, to bym bardziej próbował, jakby był razy dziesięć. No cóż. A, trzeba było się tak po prostu wybić stąd. O, to był dobry pomysł, oczywiście, żeby się stąd wybić i się z tym dostanie ten mnożnik. Oj, tarcza, świetnie. O, kolejna złota laura na, na górze. Jednak jak się, jak się tam dostaniemy w ogóle? Hmm. Widzicie, jest ono dość wysoko, jest to miejsce dość nie, niedostępne. Ach, byłem tak blisko jednak. No, a czy wiecie co, może spróbuję ją dostać? Oczywiście jak mi to zajmie zbyt długo, to będę sobie musiał darować. Hmm, może to nie można się dostać w inny sposób na przykład? Nie, może gdzieś jakaś ukryta ścieżka za tą bramą? No, mamy kolejnego druida tak w ogóle. Trzeci druid w grze. Bierzemy zapis numer trzy. I ile czasu minęło? No już chyba zbyt długo, długo jednak nagrywaliśmy. Zresztą widzieliście, że było tyle momentów, że nie miałem co mówić i jak gadać co tego typu rzeczy, więc... Oczywiście myślę, że teraz już skończę ten let's play na dzisiaj. Resztę Normandii przejdę, zostawię ją na później, na inny dzień. Więc na dzisiaj to, to już będzie raczej wszystko. C D D Zeo zapraszam na więcej let's playów.